Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Może zacznę od AA, czyli płynu do higieny intymnej. Bardzo długo go miałam, słuchajcie, aż sprawdzę, czy się termin przydatności nie skończył. No nie, do 2000... Nie, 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 to nie jest termin przydatności. A, czy. Nie, może i jest. Do grudnia 2024. Ale słuchajcie, ja już go miałam dość długo, ja nie wiem, z 2 lata. No nie jest to płyn do higieny intymnej AA, który chciałabym mieć cały czas u siebie w domu. Nie dość, że nie niweluje, no to bardziej dla kobiet w tej chwili, bo chodzi o te dni, kiedy mamy raz w miesiącu okres. No i ten zapach i potrzebujemy po prostu stuprocentowego bezpieczeństwa, stuprocentowej higieny, stuprocentowego braku zapachu. No a okazuje się jeszcze, jak są teraz upały, a okazuje się, że ten produkt no, nam tego nie daje. Ani nie niweluje z przykrego zapachu, ani nie mamy takiego uczucia świeżości. No nie wiem, dziwny jest ten zapach. Nie wiem. Nie pamiętam, czy ja już z Belli coś miałam. Nie pamiętam tego. W każdym razie ten płyn AA no nie zachwycił mnie, wręcz odwrotnie. No, w maksie 3 na 10. I Apart żel pod prysznic. Słuchajcie, to pachnie, też to już mam dłuższy czas i to Julka trochę męczyła, ja trochę męczyłam. W końcu stwierdziłam, że już czas go wymęczyć do końca. No tylko zalegała taka ilość. No to na tej samej zasadzie, nie wiem, czy nie w tej samej paczce, albo po prostu w równoległej paczce, które zamawiałam w internecie. No w każdym razie żel pod prysznic Apart jest bardzo, bardzo zbliżony, ma zapach i konsystencję do DAVE. To jest taki kremowo-pudrowy zapach. To samo z konsystencją, czyli wlewacie na gąbkę, no troszkę taki mam uczucie na ciele takiego mazania, takiego, no nie jest to płynne, przy płynnych ruchach nie jest rozmaziowany, że tak powiem, na skórze. Ale mówię, przyjemny ma zapach, bo ma taki delikatny. Jak nie lubicie perfumowanych żeli pod prysznic, to ten jest no dla Was tak. Zdecydowanie. Czy jeszcze chciałam powiedzieć? No myślę, że takie 6 na 10 mogę mu dać. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.